No tak, Jakubie, Filip Dylewicz mówił, że zmieniłeś fryzurę na drugą <laughs> połowę. To musisz najpierw opowiedzieć, co się stało, że tak wyglądasz, to bandaż jest na szczęście.
Bandaż, tak, no rozcięta głowa, tam w tłoku gdzieś dostałem, trochę krwi było i po prostu to ze względów bezpieczeństwa trzeba zrobić. Eee, nie wiem, jak wyglądam nawet, bo jeszcze się nie, nie obejrzałem, mam nadzieję, że, że lepiej.
<laughs> Niech i tak będzie. No dobrze, mecz zamknęliście na początku trzeciej kwarty, więc opowiedz trochę o technologii. Jak do tego doszło, bo to, co zrobiliście z Arką na początku trzeciej, no to było pokaz koszykówki, jak zamknąć drużynę rywala.
E, tak, no mam nadzieję, że to jest już ten czas, gdzie powoli klika, powoli te automatyzmy nasze się wyrabiają i, i łatwiej się nam gra, jesteśmy tam, gdzie powinniśmy być, nie dajemy łatwych punktów, gramy mądrzej, używamy fauli. E, I, i też nie ukrywam, że dobra e, egzekucja w ataku trochę nam też pomagała, bo, bo nie było tego, w czym oni są najgroźniejsi, czyli w, w punktach z otwartych, w otwartym boisku, w, w kontratakach. I, i myślę, że, że no to był, to, to, to był taki klucz. E, wiedzieliśmy w szatni, że, że wyjdą i będą chcieli na pewno e, jeszcze powalczyć, bo, bo było tylko minus dziewięć, ale cieszę to, że w końcu w drugiej połowie byliśmy w stanie docisnąć trochę pedał gazu i, i dać sobie takie, takie przeświadczenie, że naprawdę idziemy w dobrym kierunku.
No dobrze, o ciebie muszę jeszcze zapytać. Ostatnio dwanaście asyst, twój rekord w Treflu. Dzisiaj też ponad dziesięć asyst. Stajesz się rozgrywającym jeszcze bardziej niż do tej pory. Od czego to zależy? Czy poznaliście się już lepiej? Z czego wynika to, że tym kreatorem jesteś jeszcze bardziej niż wcześniej?
E, z czasu spędzonego na treningach, z tego, że e, kiedy, kiedy inne zespoły próbują oszukiwać, próbują gdzieś, gdzieś ucinać te nasze akcje, to mm, chłopaki ode mnie są w dobrych miejscach i, i dużo łatwiej się gra. E, trafiają rzuty i, i, i przez to, że dobrze bronimy, mamy fajne, otwarte boisko do kontrataków i w tym ja też i reszta czuje się dobrze, więc, więc y, myślę, że tutaj dużo się nie zmieniło, po prostu y, spędzamy więcej czasu na, na hali, na treningach i coraz lepiej się rozuje, rozumiemy i chłopaki coraz lepiej rozumieją, gdzie mogą pójść, żeby być wolnym.
To czekasz z utęsknieniem na powrót Nicka Johnsona, czy wręcz odwrotnie?
Czekam, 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 bo e, no nie ukrywam, że eksploatacja jest duża. Teraz jeszcze te mecze są blisko siebie, zaraz gramy mecz w Dąbrowie w sobotę, więc e, czekamy wszyscy na niego, e, bo, bo mieliśmy już no, chyba sześć zwycięstw z rzędu, jak, jak on doszedł do takiej formy e, swojej w miarę optymalnej, więc to jest nasz bardzo ważny zawodnik. E, to jest też gracz, który obok mnie czy, czy za mnie będzie rozstrzygał o, o, o naszych zwycięstwach, mam nadzieję, więc e, no my go potrzebujemy, nie, może, nie możemy ciągle grać tą krótką rotacją, bo e, wcześniej czy później e, no, to się jednak, to się gdzieś jednak odbija na zdrowiu.
No to ostatnie pytanie. Wierzysz w to, że dogonicie Anwil Włocławek jeszcze w tej rundzie zasadniczej? Dziewięć meczów zostało. Musicie wygrać trzy więcej od nich.
E, to myślę, że nie jest kwestia wiary. Myślę, że to jest kwestia tego, jak będziemy grać i e, jak teraz podejdziemy Do, do tego wszystkiego, kiedy w końcu wygraliśmy dwa mecze. My sobie zdajemy sprawę z tego, że wszystkie cztery mecze po tej przerwie kadrowej graliśmy z zespołami, które nie były w pełnych składach, więc to też nie do końca odzwierciedla e, naszą jakąś dobrą bądź złą dyspozycję. My też nie byliśmy w pełnym składzie. E, nie patrzymy też tak daleko, chcemy wygrywać mecz za meczem, a, a co pokaże tabela, e, zobaczymy.
No to życzę wygrywania meczu za mecz.